Najpierw wyznaczamy dziedzinę tego równania, czyli mianownik nie może być równy 0. Kiedy będzie równy 0? Kiedy albo 2x minus 10 będzie równe 0 lub albo x plus 3 będzie równe 0, czyli musimy sobie wyznaczyć tą dziedzinę w ten sposób, że 2x odjąć 10 jest równe 0 kiedy? No, kiedy x jest równe 10 przez 2 to jest 5 lub gdy x plus 3 jest równe 0, czyli gdy x jest równe minus 3. Czyli te dwie wartości na pewno wykluczamy z rozwiązania tego równania. Teraz możemy przystąpić do rozwiązywania go. No, kiedy to będzie równe 0, lewa strona, gdy licznik będzie równy 0, więc gdy otrzymamy równanie kwadratowe do rozwiązania, rozwiązujemy go. Tej postaci już nie skrócimy. Obliczam sobie deltę, czyli minus 19 do kwadratu, 361, odjąć 4 razy 4 razy minus 5. No tu mamy dwa minusy, wymnażając je da nam to plus, więc 361 plus 4 razy 4 16 razy 5 plus 80. Więc delta wyjdzie nam 441. A to się równa, no pierwiastkujemy sobie to 21. Więc to jest 21 do kwadratu. Pierwiastek z delty tyle wychodzi, 21. No i obliczamy sobie x1 jest równe, tu mamy minus b przez 2a, więc będziemy mieć 19 plus 21 przez 8. To się równa 40 przez 8, więc to się równa 5. Ale to nie należy do dziedziny, więc to nie jest prawidłową odpowiedzią, prawidłowym rozwiązaniem. No i x2 jest równe To się równa minus 2 ósme, czyli minus 1 czwarta. I to jest jedyne prawidłowe rozwiązanie tego zadania, prawidłowa odpowiedź.